Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj wam pokażę nagranie z zawodów judo, w których brał udział hejter, czyli Mariusz Słoński. Ale jeszcze przedtem chciałem pozdrowić nowych wspierających, a oto oni, Szymon Grabek oraz Paweł Harbowski. Bardzo wam dziękuję, serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo, to klikajcie w ten niebieski przycisk, wtedy każda osoba zostanie pozdrowiona w odcinku, także myślę, że warto, a teraz zapraszam do oglądania. Moi drodzy, szybkie wyjaśnienie dla osób, które nie są w temacie. Podczas wywiadu Kaniowskiego z hejterem, hejter wyznał, że kiedyś przez prawdopodobnie siedem lat trenował judo. No i moi drodzy, nie mieliśmy o tym raczej żadnych informacji. Olejnik na przykład powiedział, że to raczej jest nieprawda, ponieważ on o, o tym w ogóle nie wiedział, a się z hejterem przyjaźnił długo. Ludzie troszeczkę pogrzebali w internecie i faktycznie mają tej listę zawodników i jest na niej właśnie hejter, czyli Mariusz Słoński. No i moi drodzy, ja znalazłem również nagranie, w którym możemy zobaczyć, jak on walczy. No i moi drodzy, od razu wam powiem, że nie szło mu dobrze, praktycznie za każdym razem e, to właśnie on leżał na glebie, ale moi drodzy, zobaczcie sobie na to.
Uwaga. Wszystkie młodziczki, które zakończyły walki, bardzo są, bardzo y, są proszone o podejście do, y, tutaj na podium w celu y, dokonania dekoracji.
Pan sędzia chwilę. Dziękuję. Zwycięża Szarapka Adriana do podium.
Powtarzam, młodziczki, które zakończyły walki, bardzo proszone są o podejście pod podium w celu dekoracji.
Na macie A pan Wieczorek Patryk Jakub, a przygotuje się Łapa Franciszek, Kwiat Przykleje.
Także moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie, strzelcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, no i widzimy się już w kolejnych odcinkach, do następnego filmu, cześć!